Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w jednej z najbardziej lubianych przez Was serii na moim kanale, czyli Absurdy i błędy z filmów jeździeckich. Słuchajcie, chyba już omówiliśmy sobie te najbardziej znane pozycje filmowe jeździeckie, więc pozostaje nam Underground bardziej, no i pozostałe części filmów takich jak Wicher i Flika. Ale spokojnie, na to również przyjdzie pora. Tylko najpierw muszę przeżyć fakt, że prawdopodobnie będę musiała kupić abonament C D A Premium tylko dla oglądania tych filmów raz w miesiącu, bo innych rzeczy nie oglądam, a tym bardziej już na C D A. Wiem, że to nie jest ogromny wydatek, ale mimo wszystko miałabym za to jakieś dwa jarskie kepsy. Dziś omówimy sobie mniej znany film, który został opublikowany na Netflixie, ale jakimś cudem znalazłam również jego zgranie na C D A. Film nazywa się Pędzące serce i jest o wyścigach, ale jest również o nastolatce oswajającej dzikiego konia, więc e, znajdziemy tu wszystko, co najbardziej uwielbiamy. Zanim jednak zacznę, to oczywiście mały disclaimer na temat tego, że ja tych błędów z tego filmu nie omawiam na poważnie, to jest bardziej dla naszej rozrywki, dla celów humorystycznych. No i jeszcze zaproszę Was tylko do zasubskrybowania kanału, zostawienia dzwoneczka, by nic nie przegapić i łapki w górę, jeśli ten film Wam się spodoba. A teraz już lecimy do omawiania wszystkich absurdów i błędów, które ja znalazłam w filmie Pędzące serce. Na początku trzeba zaznaczyć, że film jest o nastoletniej, chyba siedemnastoletniej bohaterce, która ma na imię Jana i ma ona jakąś chorobę serca. Nie wiem, czy było mówione o tym dokładnie w filmie, bo kiedy były te wzruszające fragmenty o byciu w szpitalu i tak dalej i przeżywaniu choroby, to skipowałam, bo nie miałam tyle czasu, żeby cały ten dwugodzinny film oglądać łącznie z fragmentami typowo familijnymi. Ale choroba Jany oczywiście rzutuje na to, co się dzieje w całej fabule. Drugą ważną postacią, o której będę dziś mówić, jest Paul, który jest jakimś tam, wiecie, doświadczonym trenerem koni wyścigowych, który kiedyś miał swoje czasy świetności, ale teraz przez to, że miał jakieś spory w dawnych latach, to już nic w tym świecie nie znaczy. I słuchajcie, Paul wymawia taką frazę, że on teraz trenuje trzylatka na wyścigi i on jest takim jego prospektem i to będzie pierwszy wyścig tego trzylatka. Jeśli on wygra, to on swoją stajnię, która jest w ruinie i która ma być sprzedawana, uratuje właśnie wyścigiem z tym koniem. Sorki, jeśli będziecie w tle słyszeć psy, zamknęłam okno, ale nie wiem, na ile to pomoże. No i tak się zastanawiałam, ja się nie znam na wyścigach jako dyscyplinie w ogóle, ale tak mi się wydaje, że trzylatek to jest trochę późno na rozpoczęcie kariery wyścigowej i jeszcze wiem, że trzylatki i nawet trochę starsze konie się ścigają, Ale czy dopiero zaczynają swoją karierę i mają szansę w rozwoju, jeżeli nie zaczną wcześniej? Oczywiście pomijając fakt, że ogólnie jeżdżenie na dwulatkach to jest totalna patologia. Chyba realia tego sportu są trochę inne. Nie wiem, dajcie znać, jeśli wiecie o tym coś więcej. Było wyraźnie w tym filmie zaznaczone, że Paul jest doświadczonym trenerem, który trenuje konie wyścigowe od dziesiątek lat. Ale koń o imieniu Rock My Heart chyba go trochę przerasta. Mam nadzieję, że ten koń się tak nazywał. A jeśli nie, to sorry, i tak będę go później nazywać Rock. No ogólnie wiecie, ten koń to jest dzikus, Paul go wziął na lonżę, wiecie, trening i te sprawy. I pokonał go tym, że go raz pociągnął, Paul się wywalił i w sumie zrezygnował. Mówimy tu o doświadczonym trenerze koni. Na serio. Ciekawe, że ten doświadczony trener nie wie, że w, jeśli w takim momencie po prostu rzucimy i odpuścimy, to ten koń po prostu wzmocni sobie to, że jeżeli zadębuje, to skończy się praca i skończy się upierdliwy człowiek. I tak zauważyłam, ale również nie znam się na koniach wyścigowych, że ten koń, który jest pokazywany we fragmentach, na których oni z tym koniem pracują, wygląda trochę bardziej jak typ szlachetny, ale do sportów typu jeżdżenie czy skoki. Wydaje się taki trochę zbyt masywny, e, trochę za mało delikatny. I ten koń, jak już trwa wyścig i jest pokazywany on w pracy, to wygląda trochę smuklej, trochę inaczej i zastanawiam się, czy to jest ten sam koń w tych obu nagrywkach. Ale w każdym razie, no nie wiem, na moje oko nie wygląda na wyścigowca. Ale zaznaczę, że to jest laickie oko. Kiedy Jana wchodzi do stajni Paula, to przechadza się po niej i tak zauważyłam, że ta stajnia jest totalnie pusta i przez cały film w tej stajni widzimy tylko jednego, jedynego konia, Roka. Nie widzimy żadnego innego konia w tej stajni. To mi się wydało trochę podejrzane. Znaczy, wiadomo, ta stajnia splajtuje, trzeba pokazać, że tam jest pusto i nie za bardzo dobrze sobie ta stajnia radzi. No ale bez przesady, przez cały film zero, równe zero koni w tej stajni, tylko ten jeden Rok. I jeszcze jedna rzecz mnie zastanowiła, kiedy było widać jakieś fragmenty z tym Rokiem, to on ma na łbie kantar, on się czasem zmienia i zastanawiało mnie, jak Paul, który no nie za bardzo radził sobie z lonżowaniem tego konia, kiedy on go lekko wyszarpnął, założył mu na łeb kantar. I jak mu przypiął lonżę do tego kantara. Wydaje się to po prostu fizycznie niemożliwe, patrząc na to, że on nie daje do siebie podejść w ogóle, bo od razu zaczyna brykać, dębować i straszyć. I też mnie zastanawia, dlaczego jest przyjęty taki schemat, że te wszystkie dzikie mustangi i inne dzikie konie w filmach jeździeckich zawsze nawiązują największą więź ze zbuntowanymi nastolatkami.
Znaczy wiem, o co chodzi pod względem tego, że to są filmy po prostu dla dzieci i nastolatków i musi być zachowana taka forma, żeby no, te dzieci mogły się utożsamiać z główną bohaterką czy bohaterem. Swoją drogą nie kojarzę jeszcze takiego filmu dla nastolatków o koniach, w którym bohaterem jest chłopiec. Ale jeśli wy taki znacie, to dajcie znać w komentarzu. No ale widać, te buntownicze nastolatki coś w sobie mają specjalnego, że zakochują się w nich dzikie konie. No więc Jana przychodzi do stajni Pola, widać, że nawiązuje więź z tym Rokiem i ten Pol jest zachwycony. I mnie to zdziwiło, że w tych czasach Pol pozwolił tej randomowej dziewczynce, która przybyła nie wiadomo skąd, nawet mu się nie przedstawiła, wsiąść na tego dzikiego konia i na nim jeździć. Jeszcze rozumiem, że przeszłoby to te dwadzieścia lat temu, kiedy wiecie, nie było internetu, były trochę inne realia, inni rodzice też, a raczej sposoby, metody wychowania. Ale teraz, kiedy praktycznie wszystko o wszystkich się wie, wszystko jest dokumentowane wszędzie, nawet z tego, co zauważyłam na grupkach jeździeckich, to stajnie nawet się obawiają już przyjmować wolontariuszy, czy po prostu pomoc stajenną w postaci dzieci i nastolatków. Takie są teraz realia, a tutaj to przedstawili, jakby to było zupełnie normalne i jakby ten gościu się niczego nie obawiał, bo nie ma czego. Aha, no i taki mały absurd i błąd fabularny. Nagle Rok daje się magicznie lonżować Polowi, kiedy siedzi na nim Jana. I z jednej strony okej, ma tą swoją przewodniczkę, więź sraty taty pierdaty, ale z drugiej ten koń nadal nie daje zbytnio do siebie podchodzić innym ludziom. Ale jak widać, dla fabuły można troszeczkę nagiąć tą sytuację. No i jeśli chodzi o lonżowanie, to zadam pytanie znowu osobom, które bardziej znają się na realiach wyścigowych. Czy nauka jazdy konnej, taka właśnie pod wyścigi, wygląda w podobny sposób jak nauka jazdy klasycznej? Na tym filmie było widać, jak Jana normalnie jeździ na lonży, uczy się kłusować w normalnych strzemionach, wiecie, rozpoczyna swoją przygodę z jeździectwem w taki dość standardowy sposób, jak każdy standardowy jeździec klasyczny. I właśnie zastanawiam się, czy ścieżka rozwoju jeźdźca wyścigowego wygląda w podobny sposób. To może nie absurd, a bardziej pytanie, żeby się dokształcić. Jeśli chodzi o dzikość tego konia, to zastanawiam się, czy yy, po części wpływu na to nie ma to, że no nie ma on nigdzie towarzystwa, przynajmniej przez cały film nie było tego widać, a po drugie, podczas jazdy ten koń ma siodło położone praktycznie na kłębie. No, też bym się denerwowała, jakbym miała tak siodło położone i ktoś by mi klepał nie dość, że początkujący tyłkiem po plecach, kiedy no ten koń też jest początkujący, to jeszcze na źle założonym siodle. Ale nie, ten koń jest po prostu dziki. On daje się okiełznać tylko Janie. Drugie takie moim zdaniem niedopatrzenie w filmie Ponieważ Jana bez problemu galopuje całą długą trasę na Rocku, po lasach, polach, trochę nawet był taki mały skok, wjazd pod górkę, nie wiem jak to nazwać. I to nie robiło dla niej większego problemu, po prostu musiała się odsapnąć po tej trasie. Ale kiedy wsiadła na niecałą minutę na symulator wyścigowy, to nagle dostała takiej zadyszki, że prawie dostała zawału. Gdzie tu jest logika? Chyba żywy koń to w ogóle coś zupełnie innego niż symulator, nawet pewnie podejrzewam trudniejszego, chociaż nie wiem, bo nigdy na takim symulatorze nie jeździłam. I w dodatku czas zdecydowanie dłuższy. Dlaczego tu wymiękła, a tutaj nie? Tego się pewnie nigdy nie dowiemy. No i też mamy taki mały absurd dotyczący tego, że kiedy już zgłaszali się na te ważne wyścigi, na których mieli wygrać, to musieli przepracować z Rockiem wchodzenie do tych klatek, tych boksów, no, z których zaczyna się bieg. No i raz spróbowali, coś tam im nie wyszło i Paul zamiast próbować dalej to przepracować z Rockiem oraz Janą, to uznaje, że e, dobra, zrobimy to później. Mimo że zostało im chyba zaledwie kilka dni. Na skutek czego Jana później próbuje zrobić to na własną rękę i za bardzo jej nie wychodzi i używa przemocy, na co później się Rock obraża, ale się potem odbraża, bo ona do niego przemawia. No i zastanawiam się, czemu Paul postąpił w taki sposób, znowu jako doświadczony trener. No i dobra, przychodzi czas wyścigu i jedna rzecz też mnie zastanowiła. Czy przed startem w wyścigach, takich oficjalnych, dużych, nie ma jakichś badań sportowych dla dżokeja? Jak w ogóle przeszła ta choroba Jany, choroba serca, przez te badania? Bo na pewno jakieś badania muszą być, przecież nie może jakakolwiek osoba wsiąść na konia, skoro nawet liczy się konkretny wzrost i konkretna waga. A przeszło to płazem, że ona ma jakąś chorobę serca i może równie dobrze po prostu zrobić kaput podczas wyścigu. Ale to chyba znowu takie niedopatrzenie logiczne. Chyba że nie robi się badań. Tu znowu proszę bardziej znających się na temacie o waszą opinię. Okej, ostatni absurd. Startują w wyścigu, wybiegają z klatki, ale Janie niestety wypada strzemię, więc się zatrzymują i mają ogromną stratę. Ona bierze inhalator i się inhaluje, wkłada nogę w strzemię, już mają dalej wielką stratę czasową i ogromną odległość od ostatniego konia, ale mimo wszystko wkłada te strzemię, ruszają galopem i prześcigają wszystkich, wygrywając wyścig. Kto by się spodziewał? I okej, spodziewałam się tego, że oni ten wyścig wygrają, ale <laughs> zastanawiam się, dlaczego dali ten dreszczyk emocji. Pewnie dlatego, żeby pokazać, jaki ten Rock jest niesamowity i wspaniały. Ale no, to było takie To chyba trochę nawet niepotrzebne, moim zdaniem przynajmniej. No dobra, z absurdów, które ja znalazłam w tym filmie, to by było na tyle. Jeżeli oglądaliście go i znaleźliście coś tam więcej, to koniecznie napiszcie w komentarzu, ja chętnie się dowiem, co przeoczyłam. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał i dziękuję bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, że w opisie znajdują się wszystkie moje kody rabatowe. Zapraszam Was do zasubskrybowania kanału, zostawienia dzwoneczka oraz łapki w górę, jeśli filmik Wam się spodobał, i zapraszam też na mojego Instagrama, gdzie pokazuję moje życie oraz pracę z koniem Quantico. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie, do zobaczenia i cześć!